Halo, Pizza Hut? Jedną średnią pizzę poproszę na Międzynarodową Stację Kosmiczną. Okej, czekam. Tak, to nie żart. Pizza Hut naprawdę wysłała pizzę w kosmos. Jeżeli jesteście ciekawi tej historii, ale także tego, jak na co dzień odżywiają się właśnie astronauci przebywający tam wysoko w kosmosie, to zapraszam Was do oglądania filmu.
Three, two, one.
Jak się okazuje, wbrew pozorom dietetyk ma całkiem sporo zmartwień na głowie, jeżeli chodzi o kwestię żywienia astronautów. Stan nieważkości, promieniowanie kosmiczne, czy chociażby fakt, że astronauci muszą wyjść poza stację kosmiczną w celu wykonania swoich zadań w skafandrze, w którym oddychają czystym tlenem. Wszystkie te czynniki w połączeniu z faktem, że jedzenie na pokładzie stacji kosmicznej musi być przydatne do spożycia przez naprawdę długi czas, powoduje, że astronauci są narażeni na niemały szwank na zdrowiu, gdyby któryś z tych elementów nie zatrybił. Żeby zdać sobie sprawę z tego, jak niebezpieczna może być nieodpowiednia dieta w dalekich podróżach, wystarczy, że zerkniemy na karty historii. O konsekwencjach niedoboru wyłącznie jednej witaminy mogli przekonać się inni odkrywcy, morscy eksploratorzy globu. Według różnych oszacowań w okresie wielkich odkryć geograficznych, czyli jest to okres liczący około trzystu lat, zginęło co najmniej dwa miliony żeglarzy. A wszystko przez chorobę wywołaną niedoborem witaminy C, znaną pod pojęciem, terminem szkorbut. O tym, jakie spustoszenie siał szkorbut, możemy także przekonać się z zapisków z wypraw Vasco da Gamy, najsłynniejszego portugalskiego odkrywcy. Na jednej z wypraw stracił ponad dwustu ludzi z liczącej dwieście trzydzieści członków załogi. No dobra, ale zanim zacznę mówić o tym, jak obecnie wygląda kwestia żywienia na pokładzie stacji kosmicznej, warto przyjrzeć się historii i temu, jak zmieniała się dieta kosmonautów na przestrzeni ostatnich kilkudziesięciu lat. Pierwszym człowiekiem w kosmosie był rzecz jasna Juri Gagarin i to jemu jako pierwszemu przypadło miano konsumpcji posiłku poza Ziemią.
Jego menu nie było specjalnie skomplikowane, ani też obfite, ale nie powinno nas to dziwić, bo sam lot potrwał około dwóch godzin. No, niemniej jednak Yuri musiał zadowolić swoje kubki smakowe mielonym mięsem i sosem czekoladowym. To wszystko oczywiście zamknięte w tubce takiej, którą możemy kojarzyć chociażby z pastą do zębów. A co dobrego do zaoferowania miała NASA dla swojego astronauty Johna Glenna, który jako pierwszy właśnie zjadł posiłek w kosmosie? Sos jabłkowy zamknięty oczywiście w tubce, ksyloza rozpuszczona w wodzie i jako uzupełnienie tego przepysznego posiłku mielona wołowina z warzywami. Swoją drogą ksylozę powinniście kojarzyć z ksylitolem, czyli słodzikiem dostępnym na półkach sklepowych w hipermarketach czy też sklepach ze zdrową żywnością. Warto rozważyć stosowanie tego słodzika. Tak myślę. Chociaż produkty, które mieli do dyspozycji pierwsi odkrywcy przestrzeni kosmicznej, nie były specjalnie smaczne ani wyszukane, to mogliśmy się dowiedzieć o tym, że człowiek radzi sobie całkiem nieźle z trawieniem właśnie różnych posiłków w kosmosie. Ale właśnie, jak to się dzieje, że w stanie nieważkości nasz przewód pokarmowy może spokojnie sobie to jedzenie trawić? No cóż, nasz układ pokarmowy jest niezwykłym dziełem ewolucji. Dzięki skoordynowanej fali ruchów perystaltycznych, czyli skurczów mięśni, które biegną sobie wzdłuż naszego przewodu pokarmowego, jedzenie się nie cofa, tylko nieustannie pędzi do przodu, aż zakończy swoją podróż w odbycie. Właśnie mogliście usłyszeć moje beknięcie. Oczywiście był to zamierzony nietakt z mojej strony, ale zrobiłem to właśnie po to, żebyście się zastanowili przez chwilę, jak wygląda beknięcie w kosmosie. Beknięcie czy też odbijanie to wydalanie połkniętego powietrza podczas na przykład jedzenia posiłku. Po konsumpcji dochodzi do rozluźnienia dolnego zwieracza przełyku. Jest to bariera oddzielająca nasz przełyk od żołądka. Jeżeli tych gazów w żołądku nagromadzi się za dużo, no to efektem tej sytuacji jest beknięcie. No ale właśnie, w kosmosie nic nie jest takie proste jak tutaj na Ziemi. W związku z tym, że po połknięciu kawałka jedzenia, jedzenie to unosi się w żołądku ze względu na panujący stan nieważkości, potencjalne beknięcie mogłoby zaskutkować po prostu zwróceniem treści pokarmowej. Dlatego też kosmonauci muszą unikać posiłków, które mogą prowadzić do odbijania się. Swoją drogą, jeżeli już mówimy o przewodzie pokarmowym i o bekaniu, to jeszcze jedna ciekawostka. Pierwszą osobą, która zwymiotowała w kosmosie, Był rosyjski kosmonauta German Titow. Dobra, ale wróćmy do naszej podróży w czasie i do tego, jak zmieniała się właśnie dieta astronautów. Siłą rzeczy wraz z wydłużającym się czasem trwania misji kosmicznych ulec zmianie musiała również dieta kosmonautów. I tak podczas projektu Gemini po raz pierwszy wprowadzono żywność liofilizowaną. Mówiąc w skrócie, jest to żywność pozbawiona wody, z tego względu, że jest to idealne środowisko dla rozwoju bakterii i innych mikroorganizmów, których rzecz jasna w kosmosie nie chcemy. Aż do czasu misji Apollo astronauci zmuszeni byli nawadniać tą swoją liofilizowaną żywność zimną wodą, ale wraz z projektem Apollo na pokładzie statków kosmicznych pojawił się pistolet z gorącą wodą. I tym samym posiłki mogły być nieco bardziej smaczne. Aha, jeżeli mówimy o higienie, nie można było zapomnieć o pozostawieniu małej tabletki po zjedzeniu w środku opakowania, po to, żeby zapobiec rozrostowi bakterii w zużytym opakowaniu. Największy przeskok w kwestii żywienia mogliśmy zaobserwować podczas projektu Skylab w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim. W misji tej trzecia część rakiety Saturn pięć została zamieniona w stację kosmiczną, w której znalazło się nawet miejsce na kuchnię i stół, przy którym uczestnicy misji mogli spokojnie sobie przygotować i zjeść posiłki. Taki mały element, który miał za zadanie łączyć członków misji. Na pokładzie stacji kosmicznej w tamtym czasie nie zabrakło także sztućców czy też scyzoryków, które były potrzebne do tego, aby otworzyć zapuszkowane jedzenie. Łącznie na pokładzie stacji dostępne były siedemdziesiąt dwa różne posiłki. Nowością wartą odnotowania była także lodówka. Wszystkie te dogodności pozwoliły uczestnikom misji po raz pierwszy nie stracić masy ciała podczas misji w kosmosie. Przenieśmy się trochę w czasie i odpowiedzmy na pytanie, co pozwoliło ocenić nieco bardziej precyzyjnie potrzeby żywieniowe astronautów. Pierwszą próbkę krwi w kosmosie pobrał sobie samodzielnie Mike Lopez Alegria. Nie dość, że sam potrafił pobrać sobie krew, to dodatkowo zdążył w międzyczasie zrobić sobie selfie. Oczywiście przeprowadzanie badań w kosmosie jest potrzebne, ale jest to czynność niezwykle trudna i kosztowna. Dlatego też dużą część roboty wykonuje się tutaj, na Ziemi, na przykład wykorzystując badania typu bed rest, które, jak sama nazwa wskazują, polegają na tym, że uczestnicy nawet przez dziewięćdziesiąt dni spędzają czas leżąc w łóżku. Warunki właśnie leżenia na łóżku odwzorowują niestety nie całkowicie, ale stan mikrograwitacji. Właśnie ten stan nieważkości ma niebagatelny, niestety negatywny Niebagatelny negatywny wpływ na układ kostny, ale także mięśniowy. Innym ciekawym projektem badawczym, który wymagał nie lada poświęcenia od uczestników, był projekt Mars pięćset. Była to wspólna inicjatywa Instytutu Problemów Biomedycznych w Moskwie i Europejskiej Agencji Kosmicznej. Misja ta polegała na zamknięciu sześciu śmiałków w metalowych kontenerach, które miały za zadanie odwzorowywać warunki, z jakimi będą się musieli zmierzyć uczestnicy misji na Marsa. Według oszacowań lot w obie strony na Marsa zająć ma około czterystu osiemdziesięciu dni. Jeżeli do tego dodamy jeszcze misję na samej planecie trwającą około miesiąca, to otrzymamy zawrotną liczbę ponad pięciuset dni. I właśnie tyle, blisko, a właściwie ponad półtora roku właśnie uczestnicy tej misji spędzili w zamknięciu w Moskwie. A czego jeszcze ciekawego mogliśmy się dowiedzieć z badań przeprowadzonych właśnie w kosmosie? Chociażby tego, że dla zachowania w nienaruszonym stanie kości astronautów potrzebne są nam trzy ważne czynniki. Po pierwsze ćwiczenia, po drugie odpowiednia dieta. Mówiąc odpowiednia, mam na myśli dietę, która dostarcza wystarczającej ilości energii. Astronauci spożywają około trzech tysięcy kilokalorii, jeżeli chodzi o liczby. Natomiast trzecim czynnikiem dopełniającym tą triadę była witamina D. A tak przy okazji pamiętajcie, że tutaj na Ziemi również warto zadbać o te trzy czynniki, szczególnie te osoby, które spędzają dużo czasu właśnie przed ekranem komputera, bo to siedzenie w bezczynności to właściwie trochę taka mikrograwitacja, przynajmniej z perspektywy naszego układu mięśniowo-szkieletowego. A właśnie, przypomniałem sobie, zastanawialiście się kiedyś, jak zmierzyć masę ciała w stanie nieważkości? I na ten problem istnieje rozwiązanie na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. Na pokładzie stacji znajdują się dwa urządzenia, które pozwalają mierzyć masę ciała. Właśnie to, co jest ważne w kosmosie, w stanie nieważkości mierzy się masę ciała, a nie ciężar ciała, z tego względu, że tutaj na Ziemi działają siły grawitacji. Ale nie jestem najlepszy z fizyki, dlatego uciekam od tego tematu. Hmm. A czy jedzenie w kosmosie smakuje tak samo jak tutaj na Ziemi? Na początku misji, kiedy kosmonauci przyzwyczajają się do stanu nieważkości, w ich organizmie dochodzi do szeregu zmian adaptacyjnych. Jedną ze zmian fizjologicznych jest przemieszczanie się płynów ustrojowych z dolnej części ciała do jej górnej połowy. To z kolei może powodować zatykanie nosa. A jak wiemy, bądź nie, ale myślę, że każdy doświadczył przeziębienia, wtedy jedzenie smakuje nieco inaczej. Brak wyostrzonego węchu powoduje, że odczuwamy jedzenie jako mniej apetyczne. Na szczęście objawy te są raczej symptomami krótkoterminowymi i po pewnym czasie ustępują. Niemniej jednak astronauci, przynajmniej część z nich, twierdzi, że te zaburzenia smaku są trwałe w przestrzeni kosmicznej, chociaż badania naukowe tego nie potwierdzają. W każdym razie to, czego nie może zabraknąć na pokładzie stacji kosmicznej, to przyprawy. Zastanawialiście się, w jakiej formie serwowane jest sól bądź pieprz w kosmosie? No oczywiście nie w formie sypkiej, bo rozsypałoby nam się te przyprawy po całym pokładzie stacji kosmicznej. Są one po prostu rozpuszczone w płynie. No okej, ale powiedziałem o tym, że niektórzy astronauci postrzegają jedzenie jako mniej smaczne przez cały czas trwania misji. Wyjaśnieniem tego zjawiska może być fakt, że posiłki są jedzone bezpośrednio z foliowych pojemników i to samo dotyczy zresztą podgrzewania tych, tychże posiłków. My tutaj na Ziemi mamy możliwość podgrzania sobie czegoś na patelni czy też w mikrofalówce i już na tym etapie ten aromat przygotowywanych posiłków unosi się w powietrzu. Jeżeli jeszcze dodamy do tego jedzenie wyłożone na talerz, ten zapach, to wszystko sprawia, że jedzenie wydaje nam się być bardziej apetyczne. W kosmosie z oczywistych powodów tych doznań jest nieco mniej. Także zadbajcie o to, żeby na Ziemi cieszyć się jedzeniem jak najbardziej, no i przyłóżcie trochę wagi do higieny spożywania tego posiłku. Dobra, teraz czas na historię z początku filmu. Faktycznie w dwa tysiące pierwszym roku Pizza Hut za pomocą Rosjan dostarczyła na pokład statku, a właściwie stacji kosmicznej, przesyłkę w postaci średniej pizzy. Przygotowania do tej mini misji trwały blisko rok. Dodatkowo pepperoni musiało zostać zamienione na salami, aby spełnić wymagania dotyczące trwałości pizzy, a za tą całą przyjemność Pizza Hut zapłaciła rosyjskim kompanom milion ówczesnych dolarów. W zamian poza dostarczeniem pizzy rok wcześniej na rakiecie Proton umieszczono logo Pizzy Hut. Transmisję właśnie z lotu rakiety Proton oglądało mnóstwo ludzi, także myślę, że ta reklama Pizzy Hut zwróciła się z nawiązką. Dodatkowo Juri Usaczow, wybaczcie, jeżeli źle wymawiam jego nazwisko, uraczył nas nagraniem z tego, jak spożywa dostarczoną pizzę na właśnie Międzynarodową Stację Kosmiczną. Z pewnością, jeżeli chodzi o gastronomiczny podbój kosmosu, palma pierwszeństwa należy się Pizzy Hut.
Giving our customers what they want, when they want it, and where they want it, even if they are living in outer space.
No dobra, bo miałem powiedzieć o tym, jak obecnie odżywiają się właśnie rezydenci Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. Obecnie astronauci mają do swojej dyspozycji ponad dwieście różnych propozycji żywieniowych, w związku z tym, że projekt Międzynarodowej Stacji Kosmicznej, jak sama nazwa wskazuje, ma charakter międzynarodowy, na jej pokładzie można znaleźć tak naprawdę posiłki z różnych zakątków świata.
海苔に巻いて。
W menu możemy znaleźć chociażby, nie wiem, koktajl z krewetek, zapiekankę z tuńczyka, szpinak i wiele innych posiłków, które tak naprawdę moglibyśmy znaleźć w naszej lodówce. Z tym, że w formie liofilizatu bądź w formie termostabilizowanej. Część produktów dostępnych na pokładzie stacji kosmicznej może być spożywana w formie naturalnej, na przykład ciasteczka albo orzechy. Pozostałe produkty są albo liofilizowane, albo termostabilizowane. Jeżeli chodzi o liofilizację, no to aby przygotować sobie taki posiłek, na początku musimy go nawodnić, później wrzucamy go do specjalnego podgrzewacza i voila, posiłek gotowy.
To prepare the spinach, you just attach it to the water distributor, choose the right quantity, and push the button. And it's like magic. Dried spinach and spinach ready to eat.
Druga część produktów, tak jak wspomniałem, jest dostępna w formie termostabilizowanej. Choć nazwa ta brzmi nieco egzotycznie, to po prostu pod wpływem ciśnienia i wysokiej temperatury, no ta żywność staje się po prostu bardziej sterylna. Oczywiście posiłki, zanim trafią na pokład Międzynarodowej Stacji Kosmicznej, muszą przejść odpowiednie testy na Ziemi w laboratorium, natomiast dopiero później są wysyłane w kosmos. I warto również dodać, że czasami, kiedy cargo jest dostarczane na pokład stacji kosmicznej, uczestnicy dostają na przykład świeże owoce, które rzecz jasna muszą zostać spożyte w ciągu Kilku dni po dostarczeniu ich na pokład. Oczywiście przyszłością misji kosmicznych, również misji na Marsa, będzie żywność produkowana bezpośrednio na pokładzie stacji czy też bazy na samym Marsie. I co ciekawe, w dwa tysiące piętnastym roku astronauci mieli okazję zjeść po raz pierwszy sałatę, a właściwie liście sałaty, wyhodowane właśnie na pokładzie stacji. Obecnie prowadzony jest także projekt Bionutrients, który polega na produkcji witamin i składników mineralnych na żądanie, e, oczywiście przez odpowiednie mikroorganizmy. No cóż, chociaż dietetyka to nie jest żadne rocket science, to jak widzicie podbój i eksploracja kosmosu byłaby zadaniem trudnym, a może nawet niemożliwym bez dietetyki. Dlatego, jeżeli tutaj na Ziemi macie jakiś problem żywieniowy, na przykład chcecie stracić zbędne kilogramy albo po prostu lepiej się odżywiać, warto zacząć współpracować z dietetykiem. Jest większe prawdopodobieństwo, że wasza misja zakończy się sukcesem. I cóż, kto wie, może za kilkadziesiąt lat albo i szybciej będzie nam dane, tak jak naszym rodzicom i dziadkom, zobaczyć, jak człowiek po raz pierwszy stawia kroki, tym razem już na Marsie, a nie na Księżycu. No cóż, do zobaczenia.
That's one small step for man, one giant leap for mankind.